Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami Izabela Dab, czyli Craft Iza. Zapraszam Was bardzo serdecznie na pierwszą miks mediową środę w listopadzie i zabawę z naszym Junk Journalem, łącznie z nowym zeszytem i z nową kompletnie dla mnie rzeczą, czyli tą książką Junk Journal z, od Stamperii. I my będziemy się bawić jesiennie w listopadzie, dlatego Whispering Woods jakby będzie nam towarzyszył długo i namiętnie w tym miesiącu. W związku z tym mam też przygotowane trzy farby, bo wiadomo, że Art Journal to u mnie też farby. Natomiast jeszcze chciałabym chyba maskę. Chciałabym chyba maskę, no i stemple, przypuszczam, nie? Więc to będą rzeczy, które sobie dodamy w następnej kolejności. W tym miesiącu zaczynam nowy zeszyt do Art Journala. Jest to taki miks mediowy, miks mediowy zeszyt również od Stamperii. On jest z bardzo takiego, to jest wymiar A pięć, chociaż chyba trochę większy niż A pięć, taki standardowy zeszyt, takie mam wrażenie. On jest z bardzo grubego papieru, pokrytego już przeróżnymi rzeczami. On ma aż trzysta gram, trzydzieści sześć kartek, pokrytych z obu stron, elastyczna zakładka, czyli ta gumka, tak? No myślę, że będzie się dobrze sprawował, no a sam zeszyt jest zaprojektowany przez Wiki, więc on do Art Journala będzie na pewno wspaniały. Kartki są, no bo ona jest art journalowa, nie? Kartki są naprawdę bardzo grube. Zaczniemy sobie od tej strony, no one aż się łamią, kiedy się je rozkłada na, na płasko. Zaczniemy sobie od tej strony właśnie, a nie od tej pierwszej pierwszej, ponieważ no chciałabym, chciałabym tą pierwszą stronę zachować może na jakiś taki, wiecie, taką bardziej zabawę, z jakąś taką okładką związaną czy z czymś, no zobaczymy. Ja przygotowałam sobie wypychanki z tego art journala, łącznie z napisem. Mamy tutaj jakieś listki, grzybki. To nie będzie jakiś wielki, wielki wpis. Dynkę nawet mam jedną, no bo art journal nie może być też, wiecie, bardzo, bardzo gruby, no bo im będzie grubszy, tym będzie trudniej go potem tutaj zamykać. Zaczniemy od tła.
No i ja bym chciała na tle oczywiście pomarańczowy, trochę tego koloru ivory i trochę brązu, tak żeby nawiązać kolorystycznie do, do wszystkich, do wszystkich kolorów, jakie mam w wypychankach. Jeśli cokolwiek słyszycie, no to słyszycie coś, co miało być śpiewem w wykonaniu mojego męża. Mam nadzieję, że uda mi się to zagłuszyć gadaniem i rozmową z Wami, ale może to nie być takie oczywiste. Kupiłam sobie ostatnio bardzo dużo farb, to były całe zestawy, tak? Znaczy jeden zestaw. Pokazywałam ten zestaw w zakupach październik, wrzesień. W listopadzie i w grudniu nie przewiduję już żadnych zakupów, poza chyba papierami, ale jeszcze też się zastanawiam. Jedne te papiery z Craft O'Clock bardzo bym chciała mieć, ale jeszcze nie zamówiłam, więc... No i teraz póki farba jest mokra, ta pomarańczowa, no to można ją zblendować łatwo z inną farbą. A ta inna farba u mnie to będzie na początek ivory. Tylko chciałabym sobie tutaj te... Robię to zupełnie suchym pędzlem, więc rozprowadzanie farby jest troszkę trudniejsze niż wtedy, kiedy mamy odrobinę wody na pędzlu. No ale uda się i to. Trochę trzeba mocniej ten pędzel przycisnąć. No i teraz ivory tym samym pędzlem, chociaż mam przygotowane trzy różne, ale no i to musi oczywiście teraz trochę wyschnąć. Jak zawsze powtarzam, że farby Stamperii schną wyśmienicie, bardzo szybko. No i zrobimy sobie tutaj jeszcze brązowe chlapania, może też pomarańczowe chlapania, no zobaczymy. Moim zdaniem to już wygląda bardzo dobrze. Natomiast chciałabym zamknąć mój wpis obecny i po prostu wytuszować go ze wszystkich czterech stron czy trzech stron brązowym tuszem. Nawet wydaje mi się, że miałam go przygotowanego gdzieś. Mam, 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 mam. No tylko musi oczywiście wyschnąć, więc zapraszam Was za chwil kilka, a ja w tym czasie jeszcze przygotuję sobie maskę.
No to jestem z powrotem. Mam nadzieję, że telefon nie świruje i że się nie rusza i że nie będę walczyć, jak będę zgrywać ten film. Przygotowałam sobie maskę, znaczy wyjęłam maskę od I T D Collection. Jej nigdy nie używałam. I pomyślałam sobie, że wykorzystam sobie te malutkie kropeczki. Potem będę robić chlapania, więc myślę, że te kropeczki znajdą tutaj swoje, swoje miejsce. Hmm, Oczywiście podsuszyłam sobie troszkę. Nie chcę, żeby było tak, wiecie, jednostajnie. Żeby było tak jednostajnie, ale trochę tych kropek by się przydało. A dla odmiany stemple mam, znaczy jeszcze nie mam, ale przygotowałam sobie taki stempel, w którym są, w którym jest krateczka. Nie krateczka, paski takie. Więc myślę, że to będzie fajnie, fajnie się ze sobą komponować, a będzie coś innego. Zawsze powtarzali, jak ubierasz kropki, to nie ubieraj pasków. W związku z tym my do naszego wpisu będziemy mieli i kropki, i paski. Dobra, to mogę zamknąć. W piątek zaczynamy pracę z albumem. To nie będzie wielki album, to będzie malutki albumik. Ale nie aż taki bardzo malutki, ale taki troszkę malutki, nie? No, po prostu mini album, wiecie. Podpatrzyłam na filmie u Art Dorota taki trochę inny sposób łączenia kart. Jeszcze nie wiem, czy przygotowałam sobie to oczywiście, ale no zobaczę, czy to koniec końców użyję w ogóle ten pomysł, ale póki co myślę, że chciałabym spróbować. Pasta schnie, a my powalczmy z wytarciem maski, bo jak wiadomo, jak jej nie wytrzemy od razu, to potem może być nam przykro, że nie możemy jej wykorzystać po raz drugi. Więc jakby namawiam do wycierania narzędzi po paście od razu, ponieważ potem naprawdę jest je trudno umyć. Na razie muszę sobie zawinąć pędzel, bo oczywiście czy jak pracuję z farbami, to mam kubek z wodą? Nie.
No nie. No to suszymy. Troszkę tylko. Myślę, że wystarczy. Ta pasta light schnie bardzo szybko. No i teraz stempel. Też mam takie kropki. Takie, wiecie, od kawy, nie? To są, bo to jest taka kawowa. Taka kawowa, taki kawowy zestaw. Plam z kawy. Ale to mi trochę tak tutaj chyba nie pasuje. Tusz Distress Oxide Grand Espresso. I tutaj zrobimy sobie parę takich odbić. Też trochę na masce, czyli na paście, żeby ładnie wyglądało spójnie, nie? Można te paski stawiać w tą stronę, można w drugą. Ja na razie tak stawiam sobie, wiecie, nie? Gdzie bądź. Mam jakiś pomysł, gdzie ten mój żab będzie siedział, ale... No i teraz może jeszcze spróbuję ten mały też odbić te kropki małe. Zobaczymy, co to z tego będzie. Ale to już muszę, do tego muszę użyć, do tego muszę użyć bloczka, bo to jest za wąziutkie, żebym ja to utrzymała w ręku. Nieźle. Już tęskniłam za wpisem do Art Journala, powiem Wam szczerze. Dawno go nie robiłam. To jeszcze chciałam. Napkropkowało nam się tutaj, ale to dobrze. Fajnie to wygląda z tymi kropkami.
Naprawdę interesujące. Naprawdę interesujące. No okej, myślę, że może zostać. Stempel wycieramy w spodnie. No i tak jak mówiłam, ja chciałabym zamknąć sobie tą pracę. Dlatego potrzebuję teraz mm, gąbeczki. Mam. I tego tuszu. Jestem czasami tak zakręcona, że po prostu. No i teraz sobie tutaj boki nie mocno, tylko troszeczkę, tak? Wytuszuję po samej krawędzi. To nie jest dobry sprzęt do tuszowania. Lepsza jest ta gąbka taka, po prostu gąbka. Tylko boję się, że gąbką to zrobię sobie, wiecie, ten szlaczek bardzo gruby, nie? To zamknięcie. A tym tak malutko, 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 malutko. I tutaj w tą stronę troszeczkę też. Nie wiem, czy właśnie nie włożyłam głowy w ekran, ale mam nadzieję, że nie. Myślę, że wystarczy tego brązowienia. Mam zamkniętą przestrzeń. Mam zamkniętą przestrzeń, więc yy, i mam gdzieś ten, tą klamerkę do spinania yy, stron. Pytanie tylko gdzie? A ponieważ nie mam nic bardziej... Oj, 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 tu mam pastą ubrudzone strony. Muszę to wytrzeć, bo sklei mi się, skleją mi się strony, nie? A tego nie chcę.
Chociaż one też nie są takie specjalnie chętne do sklejenia, widzę. Dobra. No to zepnę sobie tutaj i zepnę jeszcze sobie na dole, żeby mi się to nie podnosiło. Ten zestaw klipsów jest kupiony w Empiku, gdyby ktoś szukał. No dobra. No i teraz została nam kompozycja. Ja, jak wiecie, nie podnoszę za bardzo kompozycji do góry w art journalu. No bo, no bo nie. Jeszcze sobie trochę przejadę tą wypychankę, żeby nie było widać tego białego papieru. Mój żabek. Bardzo mi się ta żaba podoba. Nie jestem jakąś wielką zwolenniczką żab, ale akurat ten mi się bardzo podoba. Nie koloruję sobie na brązowo, tylko po prostu zaciemniam trochę ten biały kształt, biały rant z tej wypychanki, nie? Tak odrobinkę, żeby tak nie, nie świeciło tym białym po oczach. Musiałam ściągnąć zupełnie odżywkę z paznokci, więc takie są teraz cudne. Ale już niedługo będę mogła pomalować znowu, więc musiałam zrobić taką kurację paznokciową. Nie, żeby ona jakoś bardzo mi pomogła. Nie. Podobno lepsze efekty są, były widziane tej kuracji. No ale trochę pomogło. Pękały pazury, a teraz, a teraz trochę lepiej. Dałabym sobie obciąć głowę, że miałam dwa listki. No ale... No dobra. No i teraz tutaj chciałabym na środku oczywiście tego grzybka. Na razie nakładam klej tylko na środek. Tak. Tylko na środek, bo nie wiem, czy nie będę sobie coś tam jeszcze, wiecie, dodatkowo podkładać. Na pewno miałam dwa grzyby. No to drugiego grzyba to bym mogła znaleźć.
No ale go nie widzę. Chyba że miałam naprawdę jednego. Ale wydaje mi się, że miałam dwa. No i tego grzybka też sobie tutaj na dole posadzę. Koło tego grzybeczka. Na dole posadzimy sobie... O, jest drugi grzyb. Wiedziałam, że miałam dwa. Czyli tu musi, musi zaczekać listek. Najpierw grzybek, który się dzieli klejem z listkiem. I teraz dopiero listeczek. Zjedźmy trochę niżej. Ok. Tu na dole chciałam taką niewielką kompozycją, żeby tak nie było, że wiecie, nagle nie wiadomo skąd się wziął na środku niczego grzyb, nie? Teraz można to przycisnąć bardziej. Mamy jesień, mamy dynię. No i mamy napis tylko gdzie. Tylko gdzie. Może na dole właśnie. Na środku nie mam, jak widzicie, w ogóle pasty, dlatego że już się nauczyłam, że do pasty się kiepsko klei wszystko. Dlatego zostawiłam sobie miejsce na środku mniej więcej wolne, żeby nie było, że przyklejam elementy do pasty, bo naprawdę kiepsko się, kiepsko się klei. Już się tego nauczyłam, więc będę się tego, będę się tego trzymać. No i wiecie co? Zostały nam chlapania i koniec wpisu, nie? Myślę, że chlapań by się tutaj trochę przydało, ale zrobimy te chlapania różne. Trochę białych z moim amerykańskim płynem. Dokładnie, dosłownie amerykańskim, bo to jest też element, który jest z, Od Simona, nie? Więc jakby nie było amerykański. Dobra. Trochę po wycinankach. Trochę po wycinankach. No nie jest to, powiem Wam, mój najlepszy pre- preparat do chlapań, ale dosyć mocno znika, także przynajmniej, przynajmniej tyle dobrego, nie? Że jak się gdzieś zrobi plama, jeszcze się nie zakręcił porządnie. Jak się gdzieś zrobi plama, to po prostu można to wytrzeć wilgotną ściereczką i jest, jest w porządku. Może jeszcze trochę klapnę tym pomarańczem. Z tego chlapania tym pomarańczowym to bardziej wychodzą takie paski niż takie, niż kropki, ale one też fajnie wyglądają. Są takie cieniusiuniuńkie. Zaraz Wam podniosę to do góry, to będzie lepiej widać. No i myślę, że nie możemy się obyć bez brązu, więc zrobimy też kilka chlapań. Dosłownie kilka brązową farbką. Myślę, że mam bardzo zły pędzelek do chlapań. On jest po prostu za krótki. Za krótkie ma włosie. Dlatego on robi te kreski takie, a nie kropki. I chociaż wygląda to nieźle, to dla niektórych byłoby dość pewnie nerwowe, że wychodzą kreski, a nie kropki. Ale mnie zupełnie to nie przeszkadza.
Jakby było brzydko, to by mi przeszkadzało, ale jest naprawdę fajnie. Więc tak wygląda moja pierwsza jesienna praca w listopadzie. No bo poniedziałkowe kartki z kitu były bardziej halloweenowe niż jesienne, nie? Więc tak wygląda moja pierwsza praca z listopadowego, z listopadowego jesiennego wyzwania dla, ode mnie, dla mnie. Tak wygląda wpis cały. No uważam, że jest przeuroczy. Przeuroczy. I tak będzie wyglądać mniej więcej kolorystyka tego, mm, tych naszych spotkań w listopadzie. A na najbliższą pracę z, z Junk Journalem i no nie, z elementami z Junk Journala, ale będziemy robić jesienną kartkę. Zapraszam Was już w poniedziałek. Tymczasem na dzisiaj kończę. Dziękuję, że ze mną jesteście. Zapraszam do subskrypcji tego kanału. Jeśli podoba Ci się to, co dzisiaj zobaczyłeś, zobaczyłaś, to zapraszam do subskrybowania tego kanału. Będziemy spotykać się regularnie. Filmy publikowane są trzy razy w tygodniu. Jest tutaj dużo prac, dużo prac różnorodnych. Mam nadzieję, że każdy jest w stanie tutaj znaleźć coś dla siebie. No to na dzisiaj wszystko. Dziękuję. Pa!